Cześć, witam Was na kanale atygrasz. Ja nazywam się Paweł Różański i zapraszam na takie lekkie podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego plus życzenia noworoczne. Zapraszam. Wiecie co, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wydarzyło się sporo fajnych i miłych chwil dla kanału, jak i dla grupy atygrasz na Facebooku, do której również oczywiście serdecznie zapraszam. Wydarzyły się rzeczy, które mają tutaj wpływ na cały rozwój tego wszystkiego, co się dzieje. I chciałbym powiedzieć, że zanim przejdziemy do takich mniej więcej statystyk, jeśli chodzi o kanał, jeśli chodzi o grupę, jeśli chodzi o też gry, to chciałbym Wam powiedzieć, że przede wszystkim podziękować wszystkim, tak? Podziękować wszystkim za to, co się dzieje na tym całym naszym poletku gamingowo-kolekcjonerskim, bo jest to dla mnie bardzo ważne. Jest wiele ludzi, którzy pomagają mi na dzień dzisiejszy. Już nie będę mówił o początkach, jak były trudne, jak ciężko było w ogóle gdziekolwiek dojść do jakiejkolwiek społeczności, gdziekolwiek zdobyć jakiekolwiek, nie tyle że z-, z-, znajomości, ale, ale pozyskać ludzi, którzy faktycznie są w podobnym uniwersum, tak? Czyli kolekcjonują i grają, albo grają i kolekcjonują. Bo to wiecie, to jest bardzo ważne. Dzisiaj, dzisiaj są różne odnogi tego, prawda? Ja często mówię takie hasło, które wymyśliłem sam, że kolekcjonerem się jest, a nie bywa. Chciałbym troszkę, e, tak potwierdzić genezę tego, jak to w ogóle powstało to powiedzenie, bo dużo ludzi mi napisało ciepłych słów w tym temacie, że bardzo fajne powiedzenie, że bardzo fajne stwierdzenie ogólnie. No tak, bo słuchajcie, no kolekcjonerem się jest, a nie bywa, no bo poznałem sporo ludzi przez ten czas, kiedy prowadzę kanał, czyli to jest już ponad trzy lata i są osoby, które na przykład zrezygnowały z kolekcji. Różnie to jest. Jeden gdzieś tam musiał sprzedać, bo potrzebna była mu gotówka. Co najlepiej jest sprzedać z domu, jeżeli mamy kolekcję? No przecież nie telewizor, tylko kolekcję. <laughs> Normalne. Wiecie co, to nie jest tak naprawdę śmieszne, troszkę się zaśmiałem teraz, ale prześmiewczo nie do tematu, tylko do danej sytuacji, bo słuchajcie, kole-, kolekcjonerem, jeżeli się jest, to się im po prostu zostaje, bo jednak kiedyś się coś zainteresowało. Ja nie wierzę w to, że ludzie się, się zmieniają w stu procentach, nagle czegoś nie potrzebują. Zazwyczaj to jest jakiś tam odsetek, odsetek, e, procent dosłownie tego, co myślimy, na, na rzecz czegoś, co faktycznie potrzebujemy, czyli w danym momencie coś tam bardziej potrzebujemy, ale ta kolekcja, którą budowaliśmy przez lata, często przez lata, ona się, mm, to się nie wytrąciło z głowy. To jest na, na dany moment. Nie wiem, chcę kupić samochód, chcę kupić czasami nawet mieszkanie, dom. Są takie kwoty, znam takie osoby, które zbierały i uzbierały na tyle sprzętu, że faktycznie tyle uzbierały, nie? I mogły to na, może nie, nie nagle sprzedać, bo wiemy, że to jest kłopot na początku, prawda? Jeżeli chcemy sprzedać wszystko naraz, no to nikt nie przyjdzie nagle nam nie wywali dwieście czy trzysta czy pół miliona złotych na, na coś takiego. Znam osoby, które wyprzedawały swoje kolekcje przez dobre parę miesięcy, nawet czasami dobrych lat, w zależności od tego, jakie ceny chcieli pozyskać za dane tytuły czy za dane sprzęty. Wiecie co, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku kupiłem mniej gier, bo dokładnie trzysta osiemdziesiąt dziewięć tytułów kupiłem, tak jak patrzę teraz na ściągę. trzysta osiemdziesiąt dziewięć tytułów gier pudełkowych, które zasiliło moją kolekcję, ale to są pudełka, które... Zaraz, czterysta osiemdziesiąt dziewięć, <laughs> przepraszam, o stówkę się pomyliłem. czterysta osiemdziesiąt dziewięć tytułów mm, weszło do kolekcji, które... Dużo z tych gier jeszcze, jeszcze nie pokazałem, ale pokażę je w zakupach gier i konsol. Z tym, że już niejednokrotnie jak ktoś pytał, to ja, ja pisałem na privie, nie? Że, że mam kłopot z, z programem, gdzie muszę, no chyba mu, będę musiał go jednak w końcu zmienić, bo problem mam z gameplayami, które po, po sobie dużo, dużo staram się dociągać teraz swoich gameplay, a nie ściągając, nie, nie ściągając z YouTube'a. Mam z tym kłopoty, nie wiem, czy to jest brak wiedzy mojej, pewnie tak, nie? Ale, ale faktycznie mam z tym kłopoty trochę i tych zakupów jest, jest, jest mniej, bo nerwów jest co niemiara czasami z dodawaniem gameplayów właśnie na tym, na tym, na tej zasadzie. Ale czterysta osiemdziesiąt dziewięć tytułów weszło do kolekcji, z czego, z czego ponad połowa, ponad połowa przechodzi na, na P S cztery, no nawet, na, nawet więcej jak połowa, bo wychodzi około niecałych siedemdziesiąt procent. Resztę to jest P S pięć, z tego co widzę, i jest troszkę gier na, na Nintendo, nawet, nawet weszło troszkę na Segę. Wiecie co, tak, dlaczego, dlaczego prowadzę takie statystyki, po co to w ogóle robię? Robię to po to, aby zrozumieć pewną zależność, nawet swoją zmianę, bo zmiany takie istnieją. Nie wiem, czy wiecie, ale kolekcjonerzy tak mają, że na początku, bo bardzo dużo takich jest na początku, gdzie zbieramy, prawda? Zbieramy, zbieramy po prostu, tak? Jest już za dwadzieścia złotych, za dziesięć, bierzemy, bierzemy, bierzemy. To się, to się, to się zbiera. I właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dobiłem prawie do tysiąca sztuk, do tysiąc, do, do tysiąca sztuk gier. To jest bardzo dużo. dziewięćset ponad, ponad tytułów, czy osiemset ponad tytułów miałem, pamiętam. Nie mam teraz tej rozpiski, ale ponad osiemset ponad tytułów, prawie dziewięćset tytułów zebrałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W dwa tysiące dwudziestym drugim było mniej, ale no to powoduje właśnie, tak jak teraz licząc, dzisiaj licząc to wszystko, no to wychodzi, że mam coś około dwa tysiące trzysta ponad gier pudełkowych. Dużo, ale znaczy dużo, dla mnie dużo, <laughs> dla mnie dużo, jeśli chodzi o, prawda, taki przyrost w czasie, no to jest dużo. Ale powoli to się zmniejsza. Dlaczego to się zmniejsza? My kolekcjonerzy tak mamy, że zmieniamy swoje preferencje. Ja nie zmieniam preferencji, ale zaczynam zauważyć pewnego rodzaju, ucząc się tej całej, te, tego całego fachu, że go tak nazwę, dostrzegam tytuły, które może i bym chciał, ale na razie je zostawiam, ponieważ wolałbym kupić coś, co bardziej nasyci moją ciekawość i moją żądzę posiadania tej, tego danego tytułu, tak? Czyli po prostu wybieram rzeczy, które są może czasem, no często droższe, tak? Więc tych gier jest automatycznie mniej.
Teraz przejdźmy sobie do grupy. Słuchajcie, grupa osiąga naprawdę bardzo fajne wyniki, dlatego że już pomijam te wszystkie wiadomości, które przychodzą od samego Facebooka, że grupa się rozrasta. Bardzo dużo ludzi do nas przychodzi, bardzo dużo ludzi sprawdza pierw, co tutaj się na tej grupie dzieje, bo zaczynają być znani z tego, że tutaj nie ma przelewek i cieszy mnie to w sumie. Z jednej strony cieszy, z drugiej strony zastanawia, bo grupę prowadzimy dosyć niekonwencjonalnie z moimi moderatorami, ale do tego jeszcze i administratorami, ale do tego jeszcze dojdę za, za chwilkę, bo prowadzimy to w sposób taki, że nie ma tutaj obrażania w ogóle, w żadnym wypadku nikogo i nie traktujemy poważnie osób, które komuś chcą powiedzieć za dużo. Nie wiem, jak to nazwać dokładnie, ale faktycznie coś takiego u mnie jest, u nas jest i faktycznie bardzo fajnie, bo mamy ponad tysiąc sześćset, już prawie tysiąc siedemset osób na tej grupie i pilnujemy się, pilnujemy się, jest to grupa, wydaje mi się, że na tyle poważna, aby nawet zaprosić swoje pociechy, te starsze pociechy, które chcą się czegoś dowiedzieć albo zapytać ludzi, którzy mają na pewno, na pewno większe pojęcie niż dotychczas my mamy, prawda? Mówię, my mamy w liczbie mnogiej, dlatego że jest, każdy jest w różnym stopniu zaawansowania danym tematem, tak? No tak faktycznie to bywa. I ja się cieszę z tego niezmiernie, że ktoś może przyjść na grupę i zapytać o naprawdę czasami tak błahe rzeczy, że na niektórych grupach po prostu zostaliby, no nie wiem, może nie wyrzuceni, ale wyśmiani, tak? U nas czegoś takiego nie ma, bo każdy śmieszek, wyobraźcie sobie, no bo to, to jest dziwnie prowadzone dla niektórych, zdaję sobie z tego sprawę, ale właśnie tak ma być. Najmniejszy śmieszek pod postem u nas zawsze jest weryfikowany, od razu, od razu jest alarm na Messengerze wśród moderacji i administracji. Dlaczego? Dlatego, że taka, że, że słuchajcie, my szukamy osób, które nam pomagają, a nie szkodzą, tak? A zazwyczaj, jeżeli ktoś kogoś wyśmiewa, to, to taka osoba nigdy nie przyjdzie, nie pomoże, tylko będzie chciała szkodzić i takie osoby narastają wtedy, nawarstwiają się i one nigdy nie pomagają, tylko właśnie szkodzą. I my próbujemy takiego raka, który jeszcze nie urósł, urósł, od razu go wyciąć. Dziwne podejście? Nie, to nie jest dziwne podejście. To jest, takie, tak, takie są społeczności na przykład w różnych miejscach, ale fizycznych miejscach. No, no nie wiem, no, ja wiem o tym, że internetu, internetu nie naprawimy sami siebie, ale ja bym wolał, żeby taka grupa właśnie w ten sposób działała, aby były osoby na tyle konkretne, na tyle przemyślane, żeby zdawały sobie z tego sprawę, że nie warto komuś szkodzić, nie warto komuś dokuczać, bo nie, nie wiemy, z kim rozmawiamy. Tak naprawdę nie wiemy, kto jest po drugiej stronie monitora, tak? Nie, nie wiemy tego. My możemy kogoś wyśmiać, ale, ale ta osoba później może mieć z tego tytułu jakąś, może nie tyle traumę, ale może, może i też, ale może też sobie psychicznie troszkę nie poradzić z pewnymi tam mm, negacjami i tak dalej. Ja chcę, chcę w ten sposób to prowadzić i dlatego tak to wszystko wygląda. Grupa się rozrasta, grupa jest bardzo, bardzo fajna, bardzo okazała, no bo jednak jest to niszowy temat, a powoli blisko dwóch tysięcy osób dobijamy, no to, no to, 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 to jest tylko wynik tego, że faktycznie po prostu sobie w tym radzimy, za co Wam serdecznie wszystkim dziękuję, bo to Wy to wszystko tworzycie. Ja tylko tutaj pomagam, a to wszystko stworzyłem i chcę, żeby to tak działało w dalszym ciągu. Przejdźmy sobie teraz do, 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 do tego, co będzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Słuchajcie, mam dużo możliwości już dzisiaj. Mam dużo możliwości takich, które mógłbym nawet jeszcze pozyskać. Wiem o tym, że są w moim zasięgu, a kiedyś to zapomnij o tym w ogóle, człowieku. I chciałbym Was prosić też o pomoc. Bardzo bym prosił też, abyście się zgłosili, jeżeli macie ochotę, macie możliwość taką, macie możliwość czasową uczestniczyć w tym wszystkim, co dotyczy nas tutaj na grupie i też na kanale, bo za niedługo będzie więcej, już jest więcej live streamów. Jeśli chodzi o porównanie do wcześniejszych miesięcy, no to teraz widzicie, włączam sobie i o czymś tam dyskutujemy, o czymś tam rozmawiamy. Ludzi się pojawia dosyć sporo na tych live streamach, bo ostatnio było ponad siedemdziesiąt osób, słuchajcie, to jest naprawdę, mimo że to przez jakiś moment tylko było, bo wiadomo, zainteresowanie jest różne tam, ale w stałych, w stałym czasie nie schodziło to poniżej trzydziestu, to jest dla mnie bardzo dużo. I widzę, że jest takie zapotrzebowanie, więc po-, poszukujemy moderatorów, poszu-, poszukujemy moderatorów, moderacji, ludzi, którzy będą nam pomagać też w tym wszystkim, prawda? Bo ja jestem taką osobą, która chce mieć w moderacji na przykład na samej grupie początkowo, żeby ka-, ka-, każdego poznać, mm, sprawdzić, prawda? No to ja, ja takich osób docelowo chciałbym dwadzieścia. Nie mamy tej liczby i bardzo bym Was prosił, jeżeli ktoś chce, ma, chce, ma ochotę reprezentować moją osobę i całą, całą naszą, naszą, naszą społeczność w sposób taki właśnie nienaganny, niechamski w ogóle, zapraszam, z-, zapraszamy do nas. Napiszcie, może nie aplikację jakąś bez przesady, bo my tutaj ZUS-u nikomu nie płacimy, <laughs> ale jeżeli macie ochotę na coś takiego, to naprawdę zapraszamy, przedyskutujemy to, zobaczymy, jaka jest wasza aktywność, jaka była wcześniej i tak dalej. I na pewno jakoś się tam dogadamy i będziemy chcieli od was jakiejś pomocy. I, i z, z, z góry po prostu dziękuję za to. Przejdźmy sobie teraz do podziękowań i do tego, co jest dla nas, dla nas wszystkich, dla moderacji i administracji bardzo ważne. Przede wszystkim ja, na, na, na ten nowy rok, bardzo bym chciał, abyście byli zdrowi. Wiecie o tym, jeżeli ktoś mnie ogląda, to wie o tym, że miałem przeboje zdrowotne i to takie dosyć poważne, mogą, mogą mnie nie być na świecie, nie, się, nie, nie chcę się tym chwalić, czy tam żalić nikomu. Kto, kto wie, to wie, ale faktycznie jest to bardzo ważne, żeby życzyć, życzyć wszystkim zdrowia. I skorzystam z okazji, bo jeszcze, jeszcze takiej okazji nie miałem, tak pomyślałem, że na koniec roku stworzę coś takiego, że pokażę, kto tam, kto tam miał jakieś zdjęcie takie w miarę możliwe, nie jakiegoś, nie, nie, nie jakieś wariackie zdjęcia, ale osób z moderacji, które naprawdę zasługują na to, aby ich pokazać, aby, aby im podziękować za to. I teraz będą się wyświetlać zdjęcia osób, które moderują i też administrują naszą grupę atygrasz i które bardzo też pomagają w prowadzeniu też kanału, bo takie osoby również są. Nie chcę wymieniać wszystkich z osobna, ponieważ przyjdzie taki czas, myślę, że po nowym roku zrobię coś bardziej takiego dogłębnego, jeśli chodzi o to, aby podziękować jeszcze bardziej, jeszcze bardziej wnikliwie tym osobom, bo jest tu o czym dyskutować. Zrobię sobie taki, taki, taką profil, listę osób, które faktycznie tutaj wnoszą naprawdę dużo i, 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 i nie sposób tego absolutnie nikomu odbierać. Wręcz przeciwnie, trzeba o tym mówić i się tym wręcz sugerować na przyszłość. Są wyświetlane osoby teraz, które są moderatorami i są też administratorami, bo ja to tak właśnie prowadzę w ten sposób i słuchajcie, dla całej administracji atygrasz, dla całego moderatorstwa i wszystkiego, co, co, co ogólnie jest na tej grupie, co jest na kanale, ślicznie bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam zdrowia, życzę wszystkiego, co najlepsze dla Waszych rodzin, wszystkiego, co sobie tego zapragniecie, co, co tylko przyniesie, co tylko przyniesie życie, akceptujmy to. Róbmy tak, abyśmy się cieszyli każdym dniem, bo to jest naprawdę bardzo ważne. To nie jest tylko tak, że kasa, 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 gry, kasa, cały czas granie i w ogóle. Nie. Bądźmy też ludźmi, bądźmy też osobami, które szanują własne, własne człowieczeństwo dosłownie. Nie bądźmy dla siebie jak człowiek, człowiekowi wilkiem, jak to się kiedyś fajnie mówiło i dalej się to mówi, to jest bardzo aktualne. Dlatego, że wiemy, jak dzisiaj jest. Już nie mówię o internecie, bo internet to jest w ogóle bardzo zepsuty świat ostatnio, ale my właśnie próbujemy prowadzić takie, takie bezpieczne miejsce w internecie, gdzie każdy może tutaj przyjść. Może tu przyjść wasza pociecha, która wiadomo, no ma tam jakiś tam iloraz lat, <laughs> gdzie możemy sobie tutaj spokojnie nawet podyskutować czasami, a dlaczego nie? My się szanujemy wszyscy. My tworzymy taką rodzinę, spójną rodzinę, która naprawdę pokazuje, że możemy. Możemy rozmawiać z piętnastolatkami, możemy rozmawiać z dziesięciolatkami, możemy rozmawiać z trzydziestolatkami, czterdziestolatkami, pięćdziesięciolatkami i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważne, żeby tworzyć społeczność. Społeczność to nie jest tylko, to nie są tylko osoby w jednym wieku. Tu są pokazane tylko zdjęcia te, które pozyskałem akurat, bo nie chcę, mam zdjęcia też niektórych, których, których mógłbym pokazać, ale serdeczne podziękowania takie hmm, dla osób, które, których nie wymienię raczej, bo mówię, zrobię to po nowym roku bardziej tak do, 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 dogłębnie. Ale muszę wyszczególnić pewne osoby, które naprawdę przyczyniły się do tego masakrycznie, do tego całego kanału, do tej całej grupy. Przede wszystkim jest to człowiek, który na samym początku, na samym początku zaraził mnie totalnie zbieraniem, bo ja już zbieram, już miałem wtedy kanał, ale zaraził mnie swoim zachowaniem. Jest to człowiek, którego nie mogę wymienić z imienia, nazwiska, nawet po ksywie i w ogóle, ponieważ on by tego nie chciał. Ale jest to człowiek, który, jak ktoś mnie ogląda, to wie, o kogo chodzi. Na samym początku wysłał mi ponad dwieście gier pudełkowych i powiedział, że to jest po prostu taka pomoc, tak? Pomoc od niego i, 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 i niejedno, nie jedną rzecz bardzo miłą powiedział w, w, moim, w moją stronę i, i, i naprawdę wielki szacunek, stary, dla ciebie, bo ty wiesz, co zrobiłeś. Ja już ci to niejednokrotnie tłumaczyłem. Ja, ja staram się być dobrym człowiekiem z moją żoną.
I staram się, abyś, aby, aby, aby to tak, wiesz, było po prostu, tak? Staram się akceptować ludzi, staram się zrozumieć wszystko, co ktoś napisze, ale ty jesteś osobą, która tak naprawdę zapoczątkowała całe to, całe to zbieractwo moje i kolekcjonowanie w takiej formie właśnie mm, pasji, tak? To nie jest kolejna osoba, którą teraz powiem, to nie jest, to, to nie jest kolejna jakaś tam z iluś, tak, osób, nie, to jest najważniejsza osoba, która nie ma, bez dyskusji absolutnie. Moja żona. Moja żona Anna, która powoduje, że od samego początku czuję się w tym po prostu dobrze. Ona mnie wspiera w tym, bo nie wiem, jakby było do, do dzisiaj z tym wszystkim. Pewnie by to zdechło, tak? Bo ona mi wszystko robi, ona mi wszystko tutaj od samego początku filmy mi składała. Wszystkie grafiki, no, no, no naprawdę to są, to, to, to są godziny spędzone przed komputerem. To są godziny nie, nie zabawy z dziećmi, tylko przerabianie się na YouTube'a po prostu, tak? Robienie filmów, składanie tego wszystkiego, oglądania tych materiałów i tak dalej. To jest naprawdę żmudna praca. Ja doceniam. Anno, naprawdę jesteś wspaniałą mamą, jesteś wspaniałą żoną, jesteś wspaniałą naprawdę ba- bardzo barwną postacią. Wiesz o tym, że bardzo cię szanuję, bardzo cię kocham. Od zawsze chciałem, od zawsze chciałem ciebie mieć, <laughs> dosłownie tak ci powiem szczerze. Biegałem długo za tobą, wiesz o tym, to w latach można powiedzieć, ale wybiegałem, jestem szczęśliwy. To są, to są panowie i panie, czy panie i panowie, wspaniałe chwile spędzone właśnie w zaciszu domowym, gdzie to trzeba doceniać, bo nie wiadomo, kiedy takich chwil braknie. Oby jak najdłużej to trwało, ale bądźmy, bądźmy, bądźmy poważni. No, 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 no. Różnie to w życiu jest, prawda? Ja już się raz o śmierć otarłem, więc wiem, o co tutaj chodzi. Także bardzo Ci, Anno, dziękuję. Jesteś wspaniałą kobietą. Bardzo Cię kocham i oby tak było dalej, jak jest. Aby nie było gorzej, bo mi to wystarczy, co jest, naprawdę. Kolejną osobą, to powiem dwie, wyróżnię dwie osoby. Dwie osoby, które prowadzą też grupy około dyskusyjne, tak jak, tak jak moja atygrasz. Jest to Piotrek Korsak i Łukasz Jędras, którzy pozwolili mi promować na, na, własnych, na własnych grupach, które są naprawdę duże. Ludzie, ja Wam naprawdę bardzo za to dziękuję. Pomogliście mi niesamowicie, bo zaufaliście mi po prostu. Z Piotrkiem Korsakiem próbowaliśmy robić te swoje, swoje materiały, tak? Próbowaliśmy też robić mm, podcasty. Niestety nie wyszło, bo wiadomo, no, no, to jest też poróżnienie się, jeśli chodzi nie o, nie o, nie o nas, tylko chodzi o czas. Każdy ma swoje rodziny już dzisiaj, dzieci i tak dalej. No jest to ciężkie, nie ukrywam. W każdym razie bardzo was szanuję, ludzie. Naprawdę bardzo wam dziękuję za to, że rozumiecie takich jak ja, bo wy przyjęliście mnie, jak ja byłem po prostu mizerny, taki malutki, ale oglądaliście, zobaczyliście, że faktycznie warto komuś takiemu podać rękę i wy żeście to zrobili. Serdecznie wam za to dziękuję. Nie mogę zapomnieć o Pawle Ścińskim, który, słuchajcie, <laughs> To jest, to jest facet, który jest po prostu niesamowity. Niesamowity. Zrobił, nagle się znikąd pojawił. Już nie pamiętam, jaka była geneza powstania naszej znajomości, ale faktycznie tak było, że tak jakby z nieba spadł. Wtedy potrzebowaliśmy, pamiętam, z Anną jakieś zrobić logo fajne, żeby było bardziej jakieś takie, żeby się ruszało, prawda, interaktywne takie i tak dalej. I on to, on to zrobił. On to, on to wszystko, to, to, to co jest intro, to jest właśnie jego. On to zrobił. No kurde, stary, dziękuję ci bardzo. Paweł Ściński ma taki kanał, który się nazywa Daniel Knight. On prowadzi, on prowadzi taki kanał, który zajmuje się tworzeniem muzyki. No świetnie to robi, jest to młody, wspaniały, barwny człowiek i, i, i warto mu też tam łapkę przypiąć za to z moich widzów, jeżeli ktoś ma, tam, ma taką ochotę, ja bym bardzo prosił. Wspaniały człowiek, naprawdę, wspaniały człowiek, wspaniała osobistość i mam nadzieję, że kiedyś przyjdę na twój duży, ogromny, zajebisty koncert. Pragnę tego wręcz. Na pewno jak, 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 jak mi nawet biletu nie wyślesz, to ja sobie pójdę i go sam kupię i pójdę <laughs> na ten koncert. Jesteś naprawdę mega gość, bo zrozumiałeś to, co niejednokrotnie mówiłem. Szacunek, a to jest bardzo ważne. Kogo mogę jeszcze wymienić? Słuchajcie, no mogę. Jest taka osoba. Jest taka osoba również, którą cholernie szanuję, bo też tak znikąd nagle zaczęliśmy konwersować, rozmawiać. Marcin Szychulski. Marcin Szychulski, z którym sobie kupujemy gry nawzajem. Oczywiście oddajemy sobie za to kasę, tak? Ale któryś jest w pracy, gdzieś tam coś tam nie dopatrzy, prawda? Bierze, bierze tą grę, kupuje, dla mnie też kopię i później mi wysyła, albo ja jemu. Różnie jest to, jest to częściej to on to robi, wiadomo, nie? Bo to jest, ja, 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 ja mam ciężko z czasem, ale wymieniamy się tymi spostrzeżeniami, tymi grami. To jest niesamowite, bardzo gość pomocny i, i tak dalej, i tak dalej. Nie mam teraz ze sobą paczki, nie wziąłem jej. Pojawiła się nowa osoba u mnie w społeczności, która zaczyna szanować mnie w trochę inny taki deseń, co mi się bardzo spodobało i bardzo Ci dziękuję, bo wiesz o tym, że tego nie miałem. Chodzi o Dawida Panka. Dawid Panek, dosyć nowa osoba w zasadzie chyba na grupie, z tego co patrzyłem w statystykach. Wysłał mi, wysłał mi paczkę na święta, dopiero doszła, bo to okres świąteczny. Wysłał mi, no nie mam, nie mam tego jak teraz pokazać, bo chyba, chyba zostało mi na dole, nie, nie będę teraz przerywał tego i ucinał. Ale wysłał mi steelbooki, dwa steelbooki mi wysłał, jeszcze dla moich pociech, dla dzieci wysłał mi po prostu pod choinkę takie do składania, jakieś tam, prawda, no, no, to są, to są pierdoły, ale to są bardzo ważne rzeczy. Do tego jeszcze plakat z Dying Light dwójki, taki dosyć duży, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt centymetrów średnicy chyba z tego co widziałem. To są błahostki, ale ważne. Tak ważne. Widać, że masz szacunek do tego, co tu się w ogóle na tym kanale dzieje i też na grupie. To nie jest tak, że kto mi wyśle coś, to ja wtedy, że, że się szanuję czy coś. Nie. To się pojawia po prostu z takiej mm, nostalgii do ludzi, którzy rozumieją po prostu pomoc, tak? Pomoc. To nie musi być coś fizycznego, że ktoś mi wyśle na adres i o, wtedy klękajka, klękajta narody. Nie. My już żeśmy wcześniej Prowadzi, prowadziliśmy dialogi na różnego rodzaju sytuacje, w przeróżnych sytuacjach i, i naprawdę widać to, że ta osoba też już jest zarażona takim myśleniem z atygrasz. Już kilka osób i tak powiedziało, że to jest taka właśnie atygraszowa zależność, taka, taka właśnie, mm, takie zachowanie. Tutaj sobie pomagamy, tutaj sobie nie dokuczamy, nic takiego sobie nie robimy. I ten kanał na tym po prostu polega i ta grupa też na tym polega, więc ja Wam na nowy rok, słuchajcie, życzę wszystkim, wszystkim bez wyjątku, naprawdę, czy pomagacie, czy nie pomagacie, a może zaczniecie kiedyś pomagać. Ja Wam życzę przede wszystkim zdrowia. Życzę Wam tego, aby Wasza rodzina była najważniejsza dla Was i żeby ta, żeby ta rodzina była zawsze zwarta i gotowa, aby się razem kochać po prostu i szanować. Bo to jest najważniejsze. Nie ma nic, nie, nie ma, dla mnie nie ma nic ważniejszego, jak przyjdzie do mnie żona i powie: Paweł, kocham cię. Albo syn do mnie przyjdzie, tato, kocham cię. Czy jeden, czy drugi, czy trzeci. Słuchajcie, to jest niesamowite. To jest tak przyjemna sprawa. Wielu ludzi tego nie rozumie, bo nawet niektórzy z domu czegoś takiego nie wynieśli. I nie wiedzą, nie czują tego po prostu. My tworzymy rodzinę. A ty grasz to jest rodzina. Ten kanał nie nazywa się Paweł Różański. Ja się tylko tak przedstawiam. W kana- na kanale. Ale to jest rodzina. A ty grasz to jest rodzina, która pokazuje, że można być tym troszkę lepszym, tak? Nie że, nie, że z lepszego sortu, bo jeden ma więcej pieniędzy czy mniej. My tworzymy rodzinę. Rodzinę, która może ze sobą porozmawiać i tego wam właśnie życzę. Zawsze wam życzę rodziny, abyście się czuli jak w rodzinie. Bo ja staram się to robić jak tylko mogę. Wiadomo, są wzloty i upadki różnych osób, które przeszkadzają, ale to, słuchajcie, tak zawsze było, jest i będzie. Na nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty ja wam życzę zdrowia, wszystkiego, co, czego sobie tego zapragniecie, najlepszej gry na świecie, czego, cze, najlepszej grafiki, najlepszej konsoli, najlepszego koloru konsoli, najlepszym stanie gier oczywiście jak najbardziej. No i nie byłbym sobą, jakbym nie pożyczył w najmniej oczekiwanej chwili rozładowania pada. No bo czasem trzeba być troszkę bezczelnym. Słuchajcie, bo kolekcjonerem się jest, a nie bywa. Wszystkiego dobrego, ludzie. Dziękuję wam bardzo po stokroć. Trzymajcie się, cześć.